Plastikowo. Instrukcja montażu zadaszenia z płyt poliwęglanowych na konstrukcji drewnianej. Zapraszamy do oglądania. Zadaszenia można podzielić na przyścienne jednospadowe, dwuspadowe oraz łukowe. Wykonane z konstrukcji drewnianych, stalowych lub aluminiowych. W naszym przypadku zajmiemy się zadaszeniem konstrukcji drewnianej przyściennej. Do pokrycia zadaszeń wiat, altan lub pergoli proponujemy płyty poliwęglanowe komorowe, faliste, trapezowe, a także płyty lite. Płyty z poliwęglanu komorowego można podzielić na jednokomorowe, wielokomorowe, a także wzmocnione ze strukturą X. Przy wykonywaniu ogrodu zimowego czy wypełnienia okien, gdzie współczynnik przenikalności cieplnej jest bardzo ważny, wybierzemy poliwęglan z jak największą ilością komór powietrznych, czyli wielokomorowy czy tak zwany stron. Do pokrycia wiat i altan najczęściej stosowany jest jednokomorowy. W naszej ofercie płyty są dostępne w kolorach bezbarwnym, transparentnym, dymionym w brązie i opalowym, czyli mlecznym. Poza kolorem ważna jest też grubość poliwęglanu. Do zadaszeń zalecane są płyty dziesięciomilimetrowe, a najlepiej szesnastomilimetrowe. Kolor jest indywidualnym wyborem klienta, a grubość zalecamy dobrać pod kątem strefy wiatrowo-śniegowej, w której ma znajdować się zadaszenie. Pomocne tabele dostępne są na naszej stronie internetowej. Konstrukcję wspórcza pod poliwęglan komorowy dzielimy na krokwie i krokwie plus łaty. Zalecamy konstrukcję opartą na samych krokwiach, gdyż poliwęglan przy odpowiednich rozstawach nie potrzebuje poprzecznego wzmocnienia. Zacznijmy od składowania. Płyty z przeźroczystych tworzyw takich jak poliwęglan komorowy muszą być składowane w zacienionych miejscach lub szczelnie przykryte przed promieniami słonecznymi. W przypadku zaniedbania tego wymogu skumulowane ciepło może rozpuścić folię maskującą i trwale uszkodzić płyty. Narzędzia potrzebne do wykonania pokrycia. Miarka i marker. Taker lub młotek i gwoździe. Gumowy młotek. Wiertarka lub wkrętarka. Do cięcia poliwęglanu, piła tarczowa, wyrzynarka lub kątówka. Do cięcia profili aluminiowych, brzeszczot lub ukośnica. Do odpylenia komór, kompresor lub odkurzacz. Wiertła o średnicy sześć i dziesięć milimetrów. Silikon dekarski. Akcesoria. Płyty poliwęglanowe. Taśma pełna i filtrująca. Uszczelki na krokwie S dwieście dwadzieścia osiem. Profile aluminiowe górne z zaślepkami. Uszczelka S dwieście dwadzieścia dziewięć tak zwana E U. Profil zamykający F. Śruby z podkładką gumową, najlepiej poszerzane. Obróbka blacharska. Akcesoria powinny być dobrane pod parametry płyty i zalecenia producenta, tak aby przedłużyć żywotność płyt, jak i nie stracić gwarancji.
W Plastikowo doradzimy i dobierzemy odpowiednie płyty i akcesoria pod Twoje zadaszenie. Do zamontowania zadaszenia wymagane są przynajmniej dwie osoby. Zabronione jest stawanie i chodzenie bezpośrednio po płytach. W przypadkach koniecznych, na przykład podczas montażu, zalecamy stosować deski, czyli łaty, oparte na co najmniej kilku żeberkach płyty. Dachy z płyt komorowych należy zawsze projektować z pochyleniem minimum pięciu stopni, to jest około dziewięćdziesiąt milimetrów na metr. Ułatwia to odprowadzenie wody deszczowej, jak również odpowiednią wentylację komór. Dla płyty grubości dziesięć milimetrów zalecana szerokość maksymalna panelu do zadaszenia to siedemdziesiąt centymetrów. Dla szesnastu milimetrów maksymalnie sto pięć centymetrów. Między płytami należy zachować dwucentymetrową dylatację, co przy szerokości siedemdziesięciu daje nam rozstaw siedemdziesięciu dwóch centymetrów, licząc od środka krokwi. Skrajne rozstawy mniejsze o dziesięć centymetrów, ponieważ płyta powinna wychodzić poza zadaszenie. Drewno na konstrukcję powinno być proste, nieposkręcane, suche oraz zaimpregnowane. Przy ciemnym drewnie lub malowaniu na ciemny kolor polecamy pokrycie górnej części konstrukcji jasną farbą. Przedłuży to żywotność poliwęglanu komorowego. Aby krokwie pasowały pod uszczelki, powinny mieć minimum sześćdziesiąt milimetrów szerokości. Uszczelki S dwieście dwadzieścia osiem stosujemy jako separator pomiędzy konstrukcją a poliwęglanem. Uszczelniają przed wodą i zapobiegają odgłosom podczas kurczenia się i rozszerzania płyt pod wpływem temperatury. Uszczelki przytwierdzamy za pomocą zszywacza lub gwoździ czy śrubek. Ułatwia to późniejszy montaż płyt. Przygotowanie formatek. W tym przykładzie arkusz o szerokości dwóch metrów i dziesięciu centymetrów zalecamy przeciąć na trzy formatki o szerokości siedemdziesiąt centymetrów. Ułatwia to montaż oraz pozwala płytom odpowiednio pracować w uszczelkach podczas rozszerzalności termicznej. Poliwęglan można u nas zamówić pocięty pod wymiar na profesjonalnych piłach pionowych albo pociąć samemu piłą, wyrzynarką lub kątówką. Dolną folię możemy usunąć po docięciu formatki lub zostawić i podwinąć jej krawędzie o minimum dziesięć centymetrów. Górną folię z nadrukiem podwijamy, powinna zostać do końca montażu. Po cięciu komory czyścimy z wiórów czy pyłu sprężonym powietrzem lub odkurzaczem. Na dolną stronę płyty, tą, która na zadaszeniu będzie niżej, naklejamy taśmę paroprzepuszczalną. Taśmy w naszej ofercie występują w dwóch rodzajach, lecz każda z nich działa tak samo. Brzegi taśmy zawijamy. Na górnej części płyty, czyli tej, która będzie od strony ściany budynku, naklejamy taśmę pełną i zawijamy. W następnym kroku przygotowujemy profil F, tak zwany przyścienny, pamiętając, że profil montujemy na stronę z taśmą pełną. Profil przycinamy zgodnie z szerokością płyty, plus dziesięć milimetrów z każdej strony. Jedynie końcówki, które znajdą się po skrajnie lewej i prawej stronie zadaszenia, ucinamy krócej, bo plus pięć milimetrów.
Tylko te dwie ucięte krócej przycinamy o czterdzieści pięć stopni, resztę zostawiamy cięte prosto. Profil F przyścienny montujemy okapnikiem do góry. Dobijamy młotkiem gumowym tak, aby wsunął się do końca. Czynność powtarzamy przy wszystkich płytach. Kolejnym krokiem jest przygotowanie profili górnych aluminiowych. Profile przycinamy do odpowiedniej długości. Pamiętaj o dodaniu pięciu milimetrów do długości formatki poliwęglanowej. Profile równo przycięte można ze sobą łączyć. Po przycięciu wszystkich profili przechodzimy do wiercenia otworów. Otwory wykonujemy wiertłem o średnicy trzy do czterech milimetrów większym od średnicy śruby, tak zwana dylatacja. W przypadku standardowych blachowkrętów pięć i pół milimetra wiercimy otwór dziewięć do dziesięciu milimetrów. Otwory wykonujemy centralnie na środku, w identycznych odstępach, by linia wkrętów była równo ułożona. Zaczynamy pierwszym otworem od trzech do sześciu centymetrów, następnie nie rzadziej niż co trzydzieści pięć centymetrów. Odpowiednie zagęszczenie i ułożenie otworów zapewnia dobre układanie się uszczelek i prawidłowe przyleganie do poliwęglanu. Do profilu wsuwamy uszczelkę S dwieście dwadzieścia dziewięć, inaczej E U, tak zwane wąsy. Uszczelka powinna być nowa, niesparciała i dobrze naoliwiona. W profilu przed montażem powinna wystawać z przedniej strony około pięciu centymetrów. Nadmiar odcinamy dopiero po montażu i skręceniu. Montaż. Montujemy dwie pierwsze płyty, zaczynając od skrajnej. Odsuwamy na niej folię, aby odsłonić całą uszczelkę pierwszej krokwi. Zachowujemy około dwadzieścia milimetrów dylatacji między płytami. Jeżeli poprawnie docięliśmy i zamontowaliśmy profile przyścienne, pomogą nam one w ułożeniu płyt z odpowiednim odstępem. Skrajne profile musimy przykręcić przez poliwęglan. Przykładamy gotowy nawiercony profil jako szablon i ustawiamy go zgodnie z krokwią. Znaczymy miejsce śruby markerem na poliwęglanie. Następnie wiercimy otwór o takiej samej wielkości jak w profilu, czyli trzy do czterech milimetrów większy niż śruba. Skręcamy profile śrubami z gumowymi podkładkami do krokwi, z zachowaniem wyczucia, tak aby uszczelki odpowiednio ścisnąć, ale nie zmiażdżyć komór. Pierwsze dwie śruby zostawiamy niedokręcone, by na późniejszym etapie móc lekko odchylić przód profili do góry. Tym samym sposobem montujemy kolejne płyty. Przygotowujemy przedni profil F. Docinamy na szerokość zadaszenia plus pięć milimetrów z każdej strony. Skrajne narożniki ścinamy o czterdzieści pięć stopni.
Przy szerszych zadaszeniach składamy go z dwóch lub trzech odpowiednio dociętych części. W profilu co dwa metry bieżące wykonujemy w niewidocznym miejscu od dołu otwór o średnicy sześciu milimetrów, tak aby umożliwić ujście skroplin. Zakładamy go okapnikiem w dół, łącząc płyty liniowo. Podobnie jak poprzednio najłatwiej pomóc sobie gumowym młotkiem. Następnie dokręcamy pozostawione śruby i docinamy uszczelkę na równo z profilem górnym. Kolejnym krokiem jest przygotowanie profilu F zamykającego boki prawy i lewy. Montujemy ten profil okapnikiem do góry, co pozwala lepiej odprowadzić wodę. Docinamy go na długość formatki poliwęglanowej plus pięć milimetrów z każdej strony. Narożniki ścinamy o czterdzieści pięć stopni, by razem z profilami przednim i przyściennym stworzyły idealną ramkę. Do wnętrza wciskamy silikon co około metr, aby profil zamontowany bez taśmy mocniej przylegał do płyty. Czynność powtarzamy na drugiej stronie. Aby uszczelnić konstrukcję, wciskamy silikon w przestrzeń między profilem przyściennym a ścianą. Następnie montujemy obróbkę blacharską, którą przykręcamy do budynku i uszczelniamy górę silikonem. Zakładamy zaślepki na profile górne, najwygodniej użyć do tego gumowego młotka. Ostatni krok to usunięcie folii zabezpieczającej. Gratulacje! Twoje zadaszenie jest gotowe. Oferujemy również systemy rynnowe. Jeśli rozważają Państwo ich montaż na zadaszeniu, prosimy uwzględnić w konstrukcji odpowiednie wysunięcie płyt z przodu zadaszenia poza krokwie. Tak, by woda wpadała bezpośrednio do rynny. W naszej ofercie posiadamy tworzywa dla budownictwa, między innymi poliwęglan lity, komorowy czy trapezowy oraz wszelkie akcesoria związane z montażem, gotowe altany do samodzielnego złożenia oraz wiele innych tworzyw budowlanych, reklamowych czy technicznych. Zamówienia realizujemy przez dowóz do klienta pod drzwi. Możliwa jest opcja odbioru osobistego w jednym z naszych magazynów przeładunkowych. Dziękujemy i zapraszamy na w w w kropka plastikowo kropka p l.